Witam na finałach Grand Prix prezesa Polskiego Związku Bokserskiego, pana Jerzego Rybickiego. Witam.
Dzień dobry.
Cieszę się, że możemy tutaj pana przywitać na finałach Grand Prix z PZB. Chciałem się zauważyć, że te Grand Prix co kolejne, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, przynosiły coraz większą ilość zawodników. Czy ten pomysł się sprawdzi i Grand Prix stanie się prawdziwą eliminacją do Mistrzostw Polski?
Myślę, że tak, a powodem tego jest, że Grand Prix zostały eliminacją do Mistrzostw Polski i wszyscy zrozumieli, że żeby wystąpić w indywidualnych Mistrzostwach Polski seniorów, muszą wystartować w Grand Prix. Byłem na kilku Grand Prix w poprzednich latach, to obsada była bardzo taka niska, a w tej chwili, jeżeli jest ponad 100 zawodników, a zdaje się na tym Grand Prix jest nawet ponad 120, to znaczy, że ta impreza jest dla wszystkich bardzo ważna.
Czyli oznaczałoby to, że mamy z Mistrzostwa Polski zapewnione na bardzo wysokim poziomie?
Tak sądzę, tym bardziej, że te walki, które tu się odbywają, wcześniej było Grand Prix w Białymstoku i rzeczywiście stały na dobrym poziomie. Można było śmiało niektóre walki porównać i pochwalić zawodników, że być może ten boks amatorski się ruszy, w co no ja wierzę całkowicie, że tak będzie.
Jest pan całym sercem za polskim boksem, jest pan historią polskiego boksu. Jak pan oczekuje, czego pan oczekuje od obecnych trenerów i obecnie z obecnych zawodników, którzy uczestniczą w Grand Prix i w Mistrzostwach Polski?
Oczywiście ja chciałbym, żeby było mniej narzekania, żeby nie było takiej sytuacji, że czegoś nie można, żeby wszyscy zrozumieli, że dla każdego, jak dla mnie, ten boks amatorski jest najważniejszy i żeby tak było dla wszystkich trenerów i dla wszystkich działaczy. I jeżeli będziemy wszyscy razem dmuchać do jednej trąby, jak to się mówi, to na pewno ten boks amatorski odżyje i będzie dobry. Nie wiem, czy wrócimy do takich czasów jak do Jurka Kuleja, który był znakomitym pięściarzem, dwukrotnym mistrzem olimpijskim, ale chciałbym, żeby nasi bokserzy jak najlepiej wypadli w kwalifikacjach i te kwalifikacje zdobyli.
Widzę po tym, że ma pan postawę człowieka, który z całym sercem ociepla tą dyscyplinę, co wręcz inne sytuacje wskazują na to, że traktowany pan jest jako osoba, która rozkłada polski boks. Ja przepraszam za takie pytanie, ale z tego, co pan tu mówi, to wygląda na coś zupełnie innego.
No i ja chciałbym, żeby ten boks ruszył i myślę, że właśnie ten turniej, który jest, tu jesteśmy, dużo jest kibiców, to mnie bardzo cieszy, dużo startuje zawodników, jest bardzo duże zaangażowanie trenerów, wszyscy te walki są naprawdę bardzo dobre, a po raz pierwszy, to znaczy pierwszy od kilku miesięcy widzę, że bokserzy naprawdę boksują takim sercem, z ambicją, z wielką determinacją, co ja kiedyś zarzucałem, że właśnie brak tej determinacji, wychodzili Przegrywali i jakby się nic nie stało. A tu widzę, że jeżeli któryś z zawodników przegra, to bardzo przeżywa. I to mnie w sumie cieszy, bo no nie można tak oddawać tej walki. Ja pamiętam, jak jakąś walkę przeżyłem, to z miesiąc nie mogłem dojść do siebie, analizowałem, dlaczego tak się stało i widzę, że oni bardzo poważnie podchodzą do tych startów.
Czyli Grand Prix są potrzebne, starty takie z sercem są potrzebne, a jak pan podsumuje cały cykl Grand Prix z tego roku, znaczy z tego cyklu przed tymi mistrzostwami Polski?
Ja jeszcze pamiętam, w zeszłym roku to była bardzo sytuacja z tym Grand Prix. Kilka okręgów odmówiło startu, stąd wyszło to, że Mistrzostwa Polski w Strzegomiu były otwarte. W tej chwili zmienił się system. Chcemy, żeby w Mistrzostwach Polski startowali najlepsi zawodnicy po 8 w kategoriach i myślę, że ten system zdaje ten egzamin. Może nie wszystkim ten system się podoba trenerom, którzy mają zawodników, którzy nie mogą tu startować, no ale takie jest życie. Powinni wystartować na Mistrzostwach Polski najlepsi. Zawsze tak mówił trener Zygmunt. W Mistrzostwach Polski startują najlepsi zawodnicy. I kiedyś były te kwalifikacje, żeby wystartować w Mistrzostwach Polski, trzeba było zdobyć, tak jak ja, Mistrzostwo Warszawy, inni mistrzostwo swoich okręgów. I taki ten turniej Grand Prix właśnie jest powodem tego, że oni startują, żeby zakwalifikować się do Mistrzostw Polski.
Ja bym tutaj zaznaczył, pojawiały się pytania w czasie tego Grand Prix, dlaczego nie można byłoby zwiększyć ilości startujących w Mistrzostwach Polski, na przykład z 8 na 12 czy 16. Co pan na ten temat sądzi?
Ja sądzę, że nie ma takiej potrzeby. Nie zbliżają się kwalifikacje i w Mistrzostwach Polski, jeszcze raz powtarzam, powinni wystartować najlepsi. Jakiś przegląd tych zawodników po 2 latach mamy. Wiemy, kto reprezentuje. Nie sądzę, żeby w ostatniej chwili ktoś wyskoczył i był jakimś takim zawodnikiem nie wiadomo skąd. Ci zawodnicy, którzy tu boksują od dłuższego czasu są po prostu w kadrze i oni powinni właśnie przejąć tą pałeczkę i być tymi najlepszymi. A nam jest to bez sensu, żeby ktoś wystartował i później zdobywa na przykład mistrza z Polski, nie wiadomo skąd się wziął i to wtedy to wszystko nie ma sensu. Musi być jakiś system i to jest, uważam, system bardzo dobry, że Grand Prix jest turniejem, jakby nie było kwalifikacyjny i później w Mistrzostwach Polski wystartują najlepsi zawodnicy.
Czyli biorąc pod uwagę starty, to jest droga do mistrza, czyli zaangażowanie, czyli emocje, które wyzwalają się podczas takich turniejów, które budzą się wśród trenerów, sędziów, zawodników, powinny zamienić się na pozytywne emocje. Czy te pozytywne emocje rozbudzi Liga Młodzieżowa i powstający nowy projekt, który będzie pod nazwą ELB funkcjonował w Polskim Związku Bokserskim?
Ja sądzę, że tak, tak jak ten turniej, chcielibyśmy, żeby właśnie jak najwięcej zawodników tu startowało i to pokazuje, że właśnie ten system Promuje najlepszych, bo przyjeżdżają. Trenerzy już nie narzekają, że nie mają pieniędzy, że za własne muszą wykładać i tu przyjeżdżać. I myślę dla tych młodszych zawodników, którzy tych startów, jak wszyscy mówią, jest bardzo mało, to pokażę, żeby oni w tym turnieju, w tej lidze boksowali i nabierali doświadczenia później, żeby zwyciężali nawet tych zawodników starszych od siebie, bo cała przyszłość jest w młodych zawodnikach, nie ukrywam. Oczywiście tych starszych, którzy są dobrzy, trzeba szanować, w jakiś sposób doceniać, ale boks jest dla młodych ludzi, w ogóle sport jest dla młodych ludzi i przed nimi jest przyszłość i oni powinni to wziąć w swoje ręce i pokazać, że są najlepszymi bokserami w kraju.
Ja teraz pana trochę zaskoczę, ponieważ tutaj na tej imprezie pytaliśmy z wielu trenerów, z wielu klubów w Polsce o tym, jak sobie radzą w regionie. Okazało się, że wielu z tych ludzi zakłada szkółki zimowe, takie na ferie, gdzie przychodzą chłopcy, nawet dziewczęta bardzo młodzi i stoją w ringu, walczą, uczą się. Przez te 2 tygodnie ferii zimowych, zamiast siedzieć przed komputerem, zamiast uganiać się za żołnierzykami, oni właśnie w ten sposób spędzają czas. Dowiedziałem się również, że są kluby, które organizują klasy sportowe bokserskie, tak jak w Szczecinie. Także tutaj każdy klub widzę, że jest w stanie coś od siebie dać. Co pan sądzi o takiej oddolnej inicjatywie?
To jest bardzo dobra wiadomość, świetna inicjatywa i myślę, że właśnie trenerzy wezmą to w swoje ręce. Nie tylko muszą patrzeć na Polski Związek Bokserski, który żeby coś narzucał. Oni muszą wyjść od siebie i jeszcze raz powtarzam, że jeżeli są takie pomysły, to tylko trzeba przyklasnąć, pochwalić i naśladować, bo to jest bardzo dobra inicjatywa.
Jeszcze tak zadam takie pytanie od kuchni. Wiemy, że było zebranie odnośnie elitarnej ligi bokserskiej. Jak pan się odniesie do powstania takiego zalążka z najlepszych klubów w Polsce?
Również uważam, że to jest bardzo inicjatywa, że najlepsi bokserzy powinni boksować w tej elitarnej lidze. Tylko mi martwi, że jeszcze nie zaczęliśmy, a jest bardzo dużo narzekań i nie wiadomo skąd jakieś tysiące problemów. Ja chciałbym, żeby wszyscy najpierw spróbowali, wystartowali, a dopiero później każdy się jakimś tym doświadczeniem podzielił ze wszystkimi, bo nie można nic o lidze mówić, jak jeszcze nikt nie startował, jeszcze nie boksowaliśmy, a tak jak powtarzam, już jest tyle problemów, zanim zaczęliśmy coś takiego robić. Ale jest to świetny pomysł, świetna inicjatywa i myślę, że z korzyścią dla wszystkich, dla trenerów, dla zawodników i pobudzająca nawet tych działaczy miejscowych, bo też im powinno by zależeć na tym, żeby ich zawodnicy wypadli jak najlepiej w tej lidze. I ja myślę, że do tej lidze dojdą jeszcze inne te właśnie kluby, okręgi, będzie im zależało, ale trzeba zacząć i pokazać, że to jest naprawdę coś fajnego, że to jest świetny pomysł.
Czyli znajdując te kluby, którym się chce wystartować w takiej lidze, znajdując trenerów, którzy chcą działać lokalnie i nie patrząc na PZB i narzekając, że coś powinni oni zrobić, to tacy ludzie są cenni i takich ludzi powinniśmy wspierać w polskim boksie i niech żyją jak najdłużej. Czy pan się z tym zgadza?
Amen, niech tak będzie.
Dziękuję bardzo. Dla bokser.org prezes Jerzy Rybicki.
Dziękuję bardzo.